<clears throat> Cześć. To znowu ja. Po 2 dniach. Tak. Dzień dobry, to ja. A dzisiaj muszę wytłumaczyć wam, dlaczego nie było filmu przez 2 dni. A wy pewnie nadal nie słyszycie. Czyli trzeba będzie zrobić cięcie. Dokładnie. O, teraz jest chyba idealnie. Tak? Wiecie co? Specjalnie dla weterana 954, bo mówiłem, że nigdy nie będę nosił krótkich spodni. A nie będę nosił. Dzisiaj ubrałem krótkie spodnie. No. Tak, tak. To tylko dla siebie, weteranie. No, możecie wejść do niego na kanał. Bo on też nagrywa fajne filmy. On nagrywa ten, Fortnite. Nagrywa Fortnite. O, w ogóle tutaj macie... <laughs> Ten wiatrak się zepsuł, próbowałem go naprawić. Trzeba coś tam skleić super grubo ten. Trzeba coś tam skleić, bo no nie pryska, bo to był taki wiatrak. Zobaczcie, ja go kompletnie rozkręciłem. To był taki wiatrak, że tutaj się mocowało takie jakoś, chwila. O, tutaj się jakoś tak mocowało. I można było kręcić. No, tylko teraz jest rozebrany całkiem. Można było kręcić. I można było też psikać wodą, bo tutaj macie taki zbiorniczek i to był taki fajny ten. No, ale teraz jest rozkręcony. Czekajcie, może ja zmienię te spodnie, okej? No, jest lepiej, jak widać. Teraz mam dżinsy. Widzisz, weteranie 954? Mówiłem, że dżinsy są dobre na każdą okazję, nawet na taki ciepły dzień, bo dzisiaj jest niedziela, dzień mamy. Jeśli nie złożyliście jeszcze życzeń, to złóżcie, bo no, tak trzeba. Tak trzeba robić. <clears throat> A poza tym, wczoraj byłem sobie we Wrocławiu. Kupiłem sobie nowe rzeczy. Jedną koszulkę, jeden plecak. Mogę wam je pokazać. O, patrzcie. No, patrzcie, taki plecak, widzicie? O. Nikt nie zobaczy, jakiej to firmy, bo zasłonię. Dobrze. <clears throat> Marki znaczy. Nie firmy. Dobrze. <clears throat> No. Byłem jeszcze tam w Magnolii. Byłem. I w ogóle nowa jest makieta z Days Gone tej gry.
No. Ale dzisiaj będzie film na trampolinie, bo wreszcie jest ciepły dzień i nie ma deszczu. No, więc szykujcie się. Jak w ostatnim filmie ja mówiłem, że będzie łuk, który jest tutaj w szafie. Nie chcę jej pokazywać od środka. Co tam jeszcze było? Dron będzie, który jest zepsuty. Nie wolno go. Miałem drona, ale mi odleciał. <laughs> I to było takie smutne. Ale on tam jeszcze jest na takiej łące, tylko nie można go znaleźć. Potem jeszcze będzie... Co tam było? A, samolot. Nie wiem, po co ja go mam tam zabrać. Co ja jeszcze tam miałem? A, szybowiec. Szybowiec na pewno przetestujemy. Co tam jeszcze było? Chyba już wszystko. Ale jeszcze mam coś jednego. Jeszcze wezmę... Która jest w ogóle godzina? O, 13. Dobra. Dobra, co bym jeszcze wziął z mojego pokoju? Znaczy mojego studia. No. Lornetkę mam, globus mam, mapy miałem. Dużo rzeczy tutaj jest. Tylko nie chcę wam go pokazywać. Wcale nie jest brudny. Po prostu nie chcę wam go pokazywać. Mój pokój, nie wasz. Co jeszcze? Buty, dwie pary. Ostatnio sobie kupiłem też nowe skarpety, takie czarne. Tam, kolejny film o niczym. Ale dzisiaj będą dwa filmy, tak jak mówiłem. Tu jest jeden, ale drugi będzie na trampolinie. Więc zaraz idę nagrywać, ale najpierw z tego. Dobra. Co my tu jeszcze mamy? Tego są robizny, są tu moje ubrania. <clears throat> Jak wbijecie 300 łapek w górę, to wam pokażę, co znajduje się w mojej szafie, a nigdy tego nie wbijecie, więc wam nie pokażę. To jest tajemnicza szafa. A, zresztą wam pokażę, co w niej jest trochę. No, na przykład mam saperkę. O nie, piasek się w niej sypie. No bo była nad morzem, nie? Saperka. Otwieramy ją. Uwaga. Okej. Uuu, ale zardzewiała. No bo jak dobrze wiecie, piasek i woda to nie jest dobre połączenie. Czy jakoś tak. Patrzcie, ona ma tutaj taką piłkę, znaczy piłę. Ma tutaj takie różne takie ostre rzeczy, otwieracze. Tutaj ma nawet kompas, jeszcze ukryte wejście. Patrzcie, można to okręcić.
Okej, patrzcie, tu jest taka kulka kompasu. Będzie można. O. A w środku jest? Niech to, wpadł tam. Czekajcie. Dobra, mam go. Co to w ogóle jest? A, piasek, no tak. Teraz to posprzątam. O, jest. Nic tam już nie ma. Wcześniej była jeszcze wędka, znaczy żyłka do wędki. Ale teraz został tylko chyba tępy nóż. Nie będę go otwierał, bo już się nie da go otworzyć. Patrzcie. Co tu jest napisane? A, jakiś, nie wiem. Były tutaj jeszcze zapałki, ale je wykorzystałem. Były też tutaj do zrobienia szkła. <laughs> Były tutaj też różne takie rzeczy, ale ja je wykorzystałem, więc no. Idę nagrywać film, znaczy montować film teraz. Ją też przetestujemy. No, cześć. Cześć wszystkim. Do zobaczenia na dworze. Ale no, <laughs> no to fajne. Zrobiło się. Jeszcze raz.